Jazłowiecka.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Drodzy koledzy, Europa potrzebuje poważnych zmian, przede wszystkim zdecydowanej modernizacji europejskiego modelu społecznego. Za brak tych zmian płacimy dzisiaj najwyższą cenę, jaką jest wysokie bezrobocie nie tylko wśród młodych, ale także wśród kobiet i osób starszych. Wciąż zastępujemy wiele środowisk naszego społeczeństwa w ich aktywności, rozdajemy pieniądze bez równoległego wdrażania narzędzi dających naszemu społeczeństwu szansę, a nie gwarancję. Żaden rząd nie jest w stanie zagwarantować ludziom młodych, młodym pracę, szkolenia czy staże, a tego dotyczy program Gwarancji dla Młodzieży. To nie rządy mają takie kompetencje, to przedsiębiorcy, o których Unia Europejska dba poprzez zwiększanie biurokracji czy podnoszenie różnego rodzaju obciążeń. Zacznijmy w końcu działać, zapewniając szanse dla młodzieży, a skoro już podjęliśmy tę, tę nieroztropną decyzję o programie gwarancji dla młodzieży, to realizujmy ją z olbrzymią odpowiedzialnością. Dzisiejsze wdrażanie świadczy o tym, że tej odpowiedzialności brak. Na koniec pytanie, gdzie są propozycje dla bezrobotnych kobiet i osób starszych? Dziękuję.
Thank you. Um, and the final speaker on the list of Catch the Eye, Mister Zver.
Hvala lepa, predsedujoča McGuinness. Čestitam predsedujoči Italiji, da je v Milanu organizirala to pomembno konferenco, na kateri je brezposelnost mladih ponovno postavila visoko na agendo. Zagotovo.